Jestem Europejczykiem, nikogo nie muszę przekonywać, choćby z racji moich zawodowych przygód. Nie może być tak, że im większe tarapaty, tym wyższe zarobki, bo tak to nie pojedzie. Czas na repolonizację polskiej gospodarki, rynku, kapitału. Bo jako były związkowiec mam i zawsze miałem odwagę mówić to związkowcom dzisiejszym prosto w twarz.
Już od bardzo dawna czymś jasnym było, że nasz rząd nie za bardzo liczy się z interesami Polaków, zwłaszcza kiedy w grę wchodzą interesy Unii Europejskiej, a dokładniej Niemiec czy Francji. Już wielokrotnie widzieliśmy informacje o tym, że nasz rząd po raz kolejny przepycha projekt albo zapowiada inwestycję, która nie do końca jest w naszym interesie. Wydawałoby się, że nie może być już gorzej, ale kiedy zobaczyłam newsa, którego dzisiaj wam pokażę, to przekonałam się, że byłam w błędzie. Jesteście na kanale A to Ciekawe, a dzisiaj razem przeanalizujemy sobie najnowsze informacje o tym, jak obecnie wygląda sytuacja nie tylko w ogólno pojętym przemyśle, ale również w tych gałęziach gospodarki, które są kluczowe dla naszego bezpieczeństwa. Ale zanim zaczniemy, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, bo jeśli tego nie zrobicie, to może się okazać, że Tiger Bonzo zhakuje wam płytę główną i będzie koniec przeglądania internetu. A tego raczej byście nie chcieli. Zrobione? Jeśli tak, to wielkie dzięki, a jeśli po tym filmie będziecie mieli ochotę na trochę lżejszy materiał, to zapraszam Was na mój starszy film. Link znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu. A teraz bez zbędnego przedłużania lecimy z tym tematem, bo nie ma czasu. Oczywiście nasz polski przemysł w ostatnim czasie niezbyt dobrze sobie radzi, ale ostatnio okazało się, że jest jeszcze gorzej niż ktokolwiek mógł podejrzewać. Od bardzo dawna nasz rząd z polecenia Unii Europejskiej robi wszystko, aby przekształcić naszą energetykę tak, aby była ona neutralna ekologicznie. Oczywiście sposobem, jaki ma do tego doprowadzić, jest niszczenie naszego obecnego przemysłu wydobywczego. Obecnie największy producent węgla w całej Europie może zostać zamknięty. Jest to jeszcze bardziej bolesne, jeśli zestawimy to z faktem, że była to jedna z nielicznych polskich firm, które swoim rozmiarem i rozmachem zawstydziły większość europejskich spółek, mimo tego, że nasz rząd jeszcze nie tak dawno zapowiadał takie rzeczy.
Jestem Europejczykiem, nikogo nie muszę przekonywać, choćby z racji moich zawodowych przygód. Człowiekiem, który przez te ostatnie 20 lat naoglądał się różnych sytuacji w gospodarce, w polityce, w Polsce, w Europie, na świecie. I to jest chyba właściwy moment, żeby precyzyjnie i stanowczo powiedzieć, że kończy się era naiwnej globalizacji. Że jeśli chcemy osiągać sukcesy gospodarcze, jeśli chcemy budować bezpieczne państwo, to musimy sobie i innym głośno i wyraźnie powiedzieć, że Polska w tym coraz bardziej bezwzględnym konkursie egoistów na rynkach światowych, na frontach wojen, że Polska nie będzie naiwnym partnerem, że polskie firmy nie będą stały na straconej pozycji w konkurencji z międzynarodowymi molochami, I że koniec ery tej naiwnej globalizacji musi oznaczać także, i biorę to na siebie, czas na odbudowę narodowej gospodarki, czas na repolonizację polskiej gospodarki, rynku, kapitału.
Niestety dość szybko okazało się, że była to tylko taka polityczna gadka, bez żadnego przełożenia na rzeczywistość. W końcu repolonizacja nie powinna chyba wyglądać w taki sposób, że największe polskie przedsiębiorstwa upadają i to pod nosem naszych rządzących.
Ale też nie oszukujmy się, no bo jako były związkowiec mam i zawsze miałem odwagę mówić to związkowcom dzisiejszym prosto w twarz. Znaczy my też wiemy, jakie są powody krytycznej sytuacji JSW. I że czasami ci, którzy zarządzali JSW, ulegali przy niepotrzebnie zupełnie presji także działaczy związkowych. Firma musi być dobrze, żeby dobrze prosperowała, to musi być postawiona na nogi z głowy. Nie może być tak, że im większe tarapaty, tym wyższe zarobki, bo tak to nie pojedzie. W związku z tym będę oczekiwał także od związków zawodowych i od wszystkich zainteresowanych, żeby uczciwie, naprawdę tak i przejrzyście, żeby wszyscy w Polsce mogli zobaczyć, jakie są powody obiektywne, tu państwo musi pomóc, bo to jest kwestia rynku, to jest kwestia czasami nieuczciwej konkurencji, nad tym pracujemy. Jakie są powody subiektywne i tutaj ci, którzy bezpośrednio odpowiadają za JSW, też muszą się uderzyć w piersi i swoje zrobić. Jeśli wszyscy swoje zrobią, pójdziemy z tym do przodu.
Oficjalnym powodem jest to, że spółka jest nierentowna, ale ja osobiście nie jestem taka pewna, czy jest ona nierentowna przez to, że po prostu czas węgla się kończy, czy może jest nierentowna przez to, że nasz rząd bezmyślnie wprowadza ograniczenia, które niszczą tę gałąź gospodarki. Ja mam swoje przemyślenia, a wy napiszcie w komentarzu, co wy uważacie. Ale wracając do tematu. Na szczęście nasz rząd pokazał chociaż minimum przyzwoitości i pracownicy tej firmy dostaną dobre odprawy, ale to nie znaczy, że upadek tego przedsiębiorstwa nie jest problemem i nie powinniśmy się tym martwić. Mam wrażenie, że te odprawy mają po prostu zamknąć nam usta. Zresztą nawet jakby nie wystarczyły, to bardzo możliwe, że znów skończyłoby się to w taki sposób.
Hutnicy i górnicy zablokowali Euroterminal w Sławkowie. Nagle wkroczyła policja.
Tak właśnie policja szanuje Rafała Jedwabnego, wyprowadzono. Jednak policja. Widok.
Tusk już wielokrotnie udowodnił, że niezbyt lubi liczyć się z wolą obywateli i tak zrobi to w taki sposób, żeby było na jego. I już wiele razy tak było w tematach kopalni. Szkoda tylko, że fakty i realia mówią, że strategia naszego rządu wcale nie jest najlepsza. Dowód mamy tuż pod nosem, bo za naszą zachodnią granicą. Niemcy były jednym z pierwszych państw, które wprowadziły ekologię do swojej energetyki. Oni pierwsi zamykali kopalnie i byli prekursorem kierunku dla całej Europy. Eskalacja wojny na Ukrainie była wielką próbą dla niemieckiego przemysłu, który niestety tej próby nie przeszedł. Szybko okazało się, że w obliczu kryzysu nie da się czerpać całej energii z odnawialnych źródeł i Niemcy zostały zmuszone do importowania paliw kopalnych z innych państw, takich jak Rosja. Wydawało się, że będzie to lekcja dla całej Europy, ale niestety okazało się, że wcale tak nie było i realnie nasz rząd nie potrafił wyciągnąć wniosków, a teraz zaczyna popełniać takie same błędy jak Niemcy. Miejmy nadzieję, że nigdy nie będzie okazji, aby poczuć takich samych konsekwencji jak nasi zachodni sąsiedzi. Jest to jeszcze bardziej absurdalne, jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że polityka Unii Europejskiej nie uderza tylko w Polskę, ale inne firmy z całej Europy też upadają. Dobrym przykładem jest Carrefour, który ostatnio uznał, że zakończy swoją działalność w Europie. Jest to najlepszy dowód na to, jak bardzo niekonkurencyjna staje się europejska polityka gospodarcza. Obecnie nawet największe firmy nie mogą dogonić konkurencji i po prostu bankrutują. Niestety europejskie władze zamiast coś z tym zrobić, wolą udawać, że wszystko jest w porządku i że ciągle nasz kontynent jest potęgą. No i jak najbardziej ciągle nią jest. Ale bardzo możliwe, że już nie na długo, bo konkurencja nie śpi i jest ogromna szansa, że w najbliższym czasie po prostu nas wyprzedzą. Zamiast ratować sytuację, to Unia zmusza nas, aby wprowadzić kolejne głupie rozwiązania, które nawet nie działają tak jak powinny, jak na przykład system kaucyjny. Co wy o tym myślicie? Uważacie, że należy rezygnować z węgla, czy może wręcz przeciwnie i należy się go pozbywać? Polityka Tuska ma sens? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale A to Ciekawe. Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba. Wpadajcie też na mój poprzedni film. Do następnego, siema!